Spójrz na świat wokół ciebie. Co zostawisz po sobie naszym dzieciom? Pamiętaj o najważniejszym celu, jakim jest oddychanie życiem i rozpocznij podróż właśnie z GreenWay. Każdego dnia robimy małe kroki, aby wykonać jeden wielki cel. Razem dbamy o zdrowie planety, aby zachować ją dla przyszłych pokoleń, bo przyszłość Ziemi zależy tylko od nas. GreenWay są to nowoczesne i bezpieczne produkty dla domu, które czynią życie lepszym, dbają o zdrowie i nie szkodzą środowisku. Tak miło jest słyszeć śmiech dzieci czekających na twój ciepły uścisk i miło jest być ze sobą. Gdzie jest miłość i zrozumienie, gdzie jest przytulenie i jest dobrze. GreenWay otwiera możliwości dla wszystkich. Jesteśmy inni, ale łączy nas jeden cel i zasady, na których opiera się nasze partnerstwo, szacunek i wzajemne wsparcie. Dzięki temu razem możemy połączyć siły i osiągać absolutne rekordy w biznesie, nie zatrzymując się, wykorzystując najnowocześniejsze technologie. Stabilność finansowa i lepsza jakość życia tworzy biznes, który przynosi radość i rozwija naszą działalność, przez co przyjemnie do nas dołączyć. Razem sprawimy, że świat będzie lepszym miejscem.